Koncert Zupełnie Bossa to zrealizowanie mojego marzenia w trudnych, turbulentnych czasach. Taka muzyka o niebywałej łagodności, o zmysłowej, a jednocześnie niesłychanie złożonej harmonii. Tak naprawdę koi naszą duszę. Jestem szczęśliwy, że pięcioro wybitnych artystów z rozmaitych muzycznych światów przyjęło moje zaproszenie. Wspólnie wybraliśmy rozmaite piosenki z polskiego śpiewnika bossa nowy, ale też takie utwory, które bossa nową stać się mogły, jeśli je o to poprosimy.
Cieszy się każdym rumiankiem, podaje wodę dzbankiem.
Nawet jeżeli tekst jest bardzo poważny, opowiada bardzo smutne historie, to zawsze w tych utworach jest taka smuga światła brazylijskiego, jakaś taka podskórna radość, ten ciepły puls, który pomaga znieść te wszystkie e, trudy życiowe.
Kołys to jest ta rzecz, którą bossa nova zawsze wytwarza. To jest jakiś niesamowity sposób oddziaływania na człowieka, który natychmiast wprowadza nas w ten rodzaj kołysania i biodrami, i jakiś taki spokój, i jest w tym coś pozytywnego bardzo, optymistycznego, ale z drugiej strony nostalgia i smutek. To jest jak lekarstwo.
Jest to muzyka ciepła, muzyka refleksyjna, muzyka terapeutyczna. Zawiera w sobie najpiękniejsze i najważniejsze elementy, które ma w ogóle muzyka, piosenka, czyli przepiękny tekst, przepiękną muzykę, przepiękną harmonię i oczywiście rytm.
Bossa nova kojarzy mi się ze słońcem, z latynoskimi rytmami, z ciepłem, z tańcem.
Kiedy w leniwe, słoneczne popołudnie rozlegają się leniwe, cudne dźwięki bossanowy, rytm, szemrające głosy, piękne teksty. Serdecznie polecam, zajmujące doznanie.
Tylko jeden świat, tylko jeden świat.
Całym towarzystwem dowodzi dwóch wielkich muzyków, czyli Krzysztof Herdzin prowadzący orkiestrę i Marek Napiórkowski aranżujący z kolei na swój kwartet z gościnnym udziałem wielkiego Henryka Miśkiewicza na saksofonie.
U samego zarania nie był to gatunek jazzowy. Został potem przywłaszczony troszkę przez jazzmenów, przez Stana Getza i później przez kolejnych wybitnych instrumentalistów.
A jest to rodzaj muzyki bardzo mi bliski ze względu na swoją łagodność, swoją śpiewność, liryzm. To, czego tak naprawdę szukam w muzyce od dłuższego czasu. Szukam spokoju, szukam wewnętrznego balansu i w tej bossanowie jestem w stanie to odnaleźć.
Gala Zupełnie Bossa, gdziekolwiek Państwo nas znajdą, jeśli będziemy wędrować po Polsce, proszę być tam z nami koniecznie.
Jest jeden świat.